Cześć, nadajemy dzisiaj dla Was chyba z najbardziej opustoszałego miasteczka we Włoszech. Jesteśmy w L'Aquila i 2 lata temu w tym mieście było dość duże trzęsienie ziemi, powyżej 6 w skali Richtera. No i muszę Wam powiedzieć, że po prostu wszystko jest niesamowicie puste. Wszędzie są... Wszystkie domy są podparte różnymi wspornikami i zabezpieczone, żeby nic nie odpadało. Wszędzie widać bardzo duże pęknięcia i w zasadzie tutaj totalnie w zasadzie nikogo nie ma. Ogólnie miasto jest po prostu totalnie puste. Gdzieś tam słychać jakąś muzykę z jakiegoś, nie wiem, chyba jedynego otwartego miejsca, jakiejś restauracji. Na jednym z takich płotów dookoła zamkniętego budynku właśnie są poprzyczepiane kluczyki. Nie do końca rozumiem wszystko po włosku, no ale tak się domyślaliśmy, że to widocznie kluczyki osób, które mieszkały w tym budynku. Ale tak ogólnie to jest po prostu pusto, wszystko jest zabezpieczone. No i to tak jest też trochę przygnębiające, szczerze mówiąc. Zresztą sami zobaczcie na filmie, co nagraliśmy. A jeśli chodzi w ogóle o trasę do tego miasta, to jest niesamowicie malownicza, bo się przejeżdża przez fantastyczne góry.
I po drodze też zrobił na nas ogromne wrażenie tunel, który miał aż 10 km. Jazda takim tunelem, no też robi właśnie wrażenie, bo jest cały czas ciemno i się jedzie tylko dość wąską ulicą i nic nie widać. Znaczy, no nic nie widać, nie widać, prawda? Tego światełka w tunelu, jak to się mówi, przez 10 km. No i teraz właśnie dojechaliśmy do tego miasta, które jest takie mocno wyludnione. No, w każdym razie zobaczcie sami, a ja Was gorąco pozdrawiam. Czekam jak zawsze na Wasze komentarze. Pa, pa!